Jeszcze jakieś 7 lat wstecz zastanawiałem się, jak to jest, że ludzie grający w gry i nic poza tym cieszą się tak dużą oglądalnością. Pomijając, że zdecydowana większość z nich nie świeciła intelektem, to raczej wychodziłem z założenia, że gry są po to, żeby w nie grać, a nie oglądać, jak ktoś w nie gra. I tak do momentu, gdy doznałem olśnienia. Przecież sam jak byłem dzieckiem, z zaciekawieniem obserwowałem, jak mój Bridal naparza w Gothica, a mój ojciec w Harry'ego Pottera. Ta niezapomniana muzyka i klimat penetrowania lochów w Hogwarcie jest nie do zastąpienia. Nie żeby mój tata interesował się wówczas takimi gierkami, jak miewam robił to, by zapewnić nam jakąś rozrywkę. Samą gierkę dało się przejść zaledwie parę godzin, ale wówczas, gdy to parę godzin było podzielone na raty, to ciągnęły się one w nieskończoność, a ja przez długie tygodnie mogłem się czuć jak absolwent Hogwartu. Teksty typu hej Harry, chcesz pohandlować? Są już legendą.
Hej, Harry, chcesz pohandlować?
Już nie mówiąc o słynnym pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Opowiem wam bowiem o paru odpałach z mojego dzieciństwa spod kategorii gry wideo i myślę, że jak zostawisz subskrypcję na kanale, to będzie płe zabawnie. Jedna z moich widzek pod ostatnim filmem napisała: chciałabym się urodzić kilka lat wcześniej i wychowywać w takich samych czasach, o których Karmelek opowiada. I tutaj pora naprostować parę rzeczy. Otóż wczesne lata 2000 na swój sposób były na pewno wyjątkowe, a były wyjątkowe z tego względu, bo w zasadzie wszystko to, co nas dzisiaj otacza i jest chlebem powszednim, wówczas zaczęło stawiać pierwsze kroki. Internet, a co za czym idzie streaming, pierwsze patostreamy, telefony, a kto wie, może gdyby nie słynny pojedynek Mariusza Pudzianowskiego z Marcinem Najmanem, to Federacja Fame MMA nawet by nigdy nie powstała, bo chyba nie muszę mówić, że był to pierwszy freak fight w Polsce.
Kłopoty! Kłopoty Najmana!
Jak na moje były to czasy trochę obskurne, w powietrzu dalej było czuć lekki odór patologicznych lat 90., a i możliwości rozwoju były znacznie mniejsze. Jak na moje od tamtej pory zmieniło się wszystko, ale i nic. Dlatego też teksty pokroju kiedyś to było raczej lądują do kosza. Wiadomo, fajnie powrócić do tamtych czasów, ale no było się dzieckiem, tak? I wtedy nawet najgłupsze czynności sprawiały nam radość, ale jakoś tak mega super ultra tamtych czasów nie wspominam. Ale przejdźmy do odcinka. Łapeczka w górę i lecimy na Szczecin. Tibia. Tibia bez dwóch zdań to jest gra legenda. Mimo że prezentuje się ona tak, a nie inaczej, to w kartach historii znalazła ona swoje podium. W gimnazjum mieliśmy kumpla, który w Tibie właśnie naparzał. My na przykład z kumplami w Tibie nie grywaliśmy, bo mieliśmy do dyspozycji nieco bardziej grywalne tytuły, że się tak wyrażę. W zasadzie za każdym razem, gdy o tym wspominał, cisnęliśmy z niego bekę, no bo jak można grać w grę, w której nawet nie ma pierdolonego nieba? Wówczas o Tibii było bardzo głośno, chociażby dzięki telewizji TVN, która nakręciła reportaż o niej.
Kolega jest akurat Knightem, to on wali z Aksa, a ja jestem druidem i walę z różdżki.
I moment z tym słynnym druidem naparzającym z różdżki jest momentem kulminacyjnym numer 1, do którego zaraz sobie przejdziemy. Ale to nie było jedyne złoto, które było z Tibią związane. Otóż jest pewien taki materiał na YouTubie pod tytułem Wywiad z prawdziwym Tibijczykiem. I jeżeli zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda koniec internetów, to rozwiewam wszelkie wątpliwości. Tak właśnie wygląda koniec polskich internetów, bo materiał jest, uwaga, sprzed ponad 14 lat, a co po niektórzy do dzisiaj do niego wracają. To był taki filmik, jak miewam, parodiujący, Boże, powiedz, że to tylko parodia, takiego typowego, stereotypowego gracza Tibii.
A widzę teraz, że cię wyrwaliśmy z bardzo dobrego ekspienia.
Tak, więc byłem sobie na Giant Spiderze. The Giant Spider. The Giant Spider.
I ten Giant Spider to jest moment kulminacyjny numer 2. No bo ciśnięcie z niego beczki wyglądało tak, że na przykład jak ktoś pytał, gdzie jest Arek, Arek to ten koleś, co grał w Tibie, to my odpowiadaliśmy, pewnie na Giant Spiderze, Giant Spider. Albo raz na lekcji pani wychowawczyni spytała, kim chcesz, Arku, zostać, jak dorośniesz? A któryś z nas? Pewnie druidem, co wali z różdżki.
Druida mi walę z różdżki.
Wiem, że jakiś zapalony Tibijczyk najchętniej nabiłby mnie na pal za to, ale no co zrobić, no poza tym powiedziałem, że jest to legendarna gra, więc dajcie mi spokój. A skoro już o Tibii mowa, to cofniemy się jeszcze wcześniej do czasów podstawówki. Otóż w podstawówce, prócz wspomnianego wielokrotnie Silk Roada Online, na naszych pecetach gościł taki tytuł jak Runescape. Na pierwszy rzut oka można by rzec, że jest to taka Tibia na sterydach, ale wierzcie mi na słowo, sama gra jak i community było naprawdę na mega poziomie. Otóż miałem swojego woja na 50 levelu, na którego wyrywałem wszystkie koleżanki z klasy. Mój kumpel jako stary weteran miał nieco większy level i ogólnie rzecz biorąc naparzał w to długo, długo przed nami. W pewnym momencie musiałem coś zrobić. Wykonać jakiegoś questa, chyba nawet nie pamiętam. Tak czy siak poprosiłem kumpla, żeby w zamian za ileś tam golda ogarnął to za mnie, bo ja zielony w tej kwestii. No to podałem mu maila, hasło, no i ruszył na łowy. Mniej więcej co pół godziny pytałem go na Skype'u, jak tam idzie, a on, że wszystko bangla i zaraz będzie po sprawie. No nie było. Jak się okazało, zarąbał mi postać, to jest zmienił hasło, zablokował mnie na Skype'ie i słuch po nim zaginął. To jest zaginął na następne 2 dni, bo był piątek, a szkoła była dopiero w poniedziałek. No więc co zrobiłem? No popłakałem się. Powiedziałem sobie, że mu tego nie daruję i że jak go spotkam, to po prostu łeb patykiem.
Upierdolę.
Tak więc naskarżyłem staremu i powiedziałem, że kolega z klasy ukradł mi mojego woja w RuneScape'ie. W poniedziałek więc wybrałem się z nim do szkoły, by rozwiązać ten problem. Porozmawiał z jego mamą i powiedział, że odda mi postać. No kasztan co niemiara, ale co zrobić, no. Zapierdzielić koledze z klasy postać do gry, no szkoda gadać, no. Ale to było dawno temu, wiadomo. W każdym bądź razie, jakieś 2 miesiące później pożyczyłem od niego zeszyty do przepisania, bo chorowałem czy coś i w ramach zemsty narysowałem mu nie jednego, a prawie 10 kutasów w zeszycie od języka polskiego. Od tak, dla zasady. Później on przyszedł z mamą i mi się dostało za te pindolki w zeszycie, no takie życie. Swoją drogą dziękuję za obecność na ostatnim streamie. Tak dla testu sobie go odpaliłem, żeby sprawdzić, czy ktokolwiek dostanie powiadomienie o nim i ku mojemu zaskoczeniu było was nawet 70, co dla mnie jest naprawdę spoko wynikiem jak na taki kanał. Wiem, że jakiś duży youtuber pewnie by mnie wyśmiał za te liczby, ale jak na sam fakt, że kanał jest prowadzony na pełnej bombie od zaledwie 2 miesięcy, to aż miło człowiekowi się robi na serduszku, także widzimy się na bieżąco na strumyczkach, kochani. Lecimy dalej. Jeżeli graliście w Tekkena 3 za czasów PlayStation 1, znaczy to, że no w sumie nie wiem, no nic to nie znaczy, po prostu jesteś mniej więcej w moim wieku. Tak czy owak, to była naprawdę wyrąbista gierka. Był to jeden z tych tytułów, w którym niezależnie co klikniesz na padzie, to i tak będzie wyglądało, że umiesz w to grać, bo nawet najprostsze kombinacje klawiszy sprawiały, że nasza postać gibała się jak Karyna po mefedronie na pobliskiej disco party. Prócz parunastu postaci, które mieliśmy do wyboru już na samym starcie, do odblokowania było jeszcze parę. Co było w tamtych czasach najlepsze, I zarazem najgorsze to brak internetu. To jest, wiecie, siłą rzeczy nie wiedziałeś, jaka postać była następna do odblokowania, a dziś spoiler na spoilerze. Tak czy owak odblokowaliśmy wszystkie postacie. Prócz jednej. Kim była ta ostatnia tajemnicza postać? Tego nie wie nawet Bóg. Doszły mnie słuchy od gościa, od którego swoją drogą ową konsolę zakupiłem, że ostatnia postać nazywa się właśnie Tekken. I w ogóle jest on ultra rozpierdalaczem na 150 levelu. Podjarałem się jak nie wiem co. Więc naparzaliśmy w to od zmierzchu do świtu, by odblokować postać słynnego Tekkena. Po 250 miliardach godzin gry udało nam się, ale jak się okazało, nie był to żaden Tekken, tylko jakiś słodziutki smoczek o nazwie Gon. Czajcie bazę, koleś mi mówił o jakimś ultra Tekkenie, który za pstryknięciem paluszków rozdupca cały wszechświat, a było zupełnie na odwrót. Doprawdy kurduplowaty smoczek potrafił spuścić manto, bo był niski i siłą rzeczy no ciężko było go trafić, ale no epickości w nim zdecydowanie było za mało. A skoro o starych konsolach mowa, to cofniemy się jeszcze, jeszcze dalej do czasów Pegasusa. O matko moja najświętsza. Jeżeli kiedykolwiek byliście rozczarowani zakupioną grą, to wyobraźcie sobie moją minę, jak zakupiłem kartridża, na którym pisało, że jest 1000 gierek, a jak się okazało, było tylko jedna. No więc tak, no moja kuzynka miała Pegasusa. Była z innego miasta i w zasadzie prócz tego, że miała tą konsolę, to żadnego powodu przyjeżdżania do niej nigdy nie miałem. Wybacz siorka, wiesz, że cię kocham. Pewnego razu grałem u niej w Mario Bros. Tak, tego legendarnego Mario Bros. Nigdy nie umiałem specjalnie jakoś w to grać, ale po którymś tam razie się nauczyłem. Doszedłem do ostatniego etapu ze smokiem, adrenalina podskoczyła mi do poziomu wspomnianej disco Karyny i bang bang, ostatni boss został rozdupcony. Ja w szybkiej euforii wstałem i tańczyłem po całym pokoju, skakałem i krzyczałem z radości. Tak bardzo się zapomniałem, że dansując dotknąłem całą dłonią rozgrzanego żelazka. Tak, to było cholernie bolesne, a jako dzieciak ten ból ciągnął się w nieskończoność. I taka ciekawostka. Kiedyś dyskiety z grami nie kupowało się w Empiku, a już na pewno na Steamie. Sprzedawały je uprzejme babulinki na targu, z którymi mogłeś się targować. Jeszcze innym zabawnym story było, jak naparzałem na kompie w I Ninja. To było cholernie trudne. Któregoś dnia wydzierałem mordę wręcz na całe mieszkanie, bo po raz tysięczny przegrałem któryś tam poziom. To był naprawdę wkurw ostateczny. Po raz pierwszy rodzice mi za ten wkurw zrobili taki długi zakaz na kompa. Na 2 miesiące mi go wynieśli chyba do piwnicy, a ja smutny nie miałem w ogóle już na to się irytować. Tak czy owak zamieszkałem przez ten okres u kuzyna, u którego owy zakaz olałem w piździec. W pierwszej linijce opisu macie linka do playlisty z wszystkimi moimi odcinkami. Siemano.